Masz kod QR na swoim iPhonie i chcesz go zeskanować. W tym filmie pokażę Ci dwa najprostsze sposoby, jak to zrobić. Zanim przejdziemy dalej, jeśli chcesz odkrywać ukrytą funkcję swojego iPhone'a po rozwiązaniu swojej wątpliwości, zajrzyj do opisu. Pierwsza opcja, aby zeskanować kod QR, który masz na zdjęciu w galerii, to wejść w to zdjęcie bezpośrednio z aplikacji zdjęcia na Twoim iPhonie. To ta ikona, którą widzisz tutaj, ta pierwsza, która się pojawia. Wejdź, znajdź konkretne zdjęcie i przytrzymaj je palcem. Ja w moim iPhonie mam tę funkcję wyłączoną, ale żebyś zobaczył, jak to wygląda, po prostu wejdź w zdjęcie, przytrzymaj je, a jeśli pojawi Ci się ikonka, którą widzisz na ekranie, naciśnij ją. Jak widzisz, od razu pojawia się link, w tym przypadku do filmu. Możesz otworzyć go w YouTube albo, jak widać poniżej, w Safari. To jest pierwsza opcja. Druga alternatywa to użycie aplikacji Google. Uwaga, to nie jest Google Chrome, tylko Google. Jeśli jej nie masz, wejdź do App Store, wyszukaj aplikację Google i pobierz ją. Gdy już ją masz, otwórz aplikację. Aby zeskanować kod QR, to bardzo proste, użyjemy funkcji o nazwie Google Lens, czyli wyszukiwania za pomocą obrazu. Naciśnij ikonę aparatu, następnie kliknij w ikonę w lewym dolnym rogu, aby otworzyć galerię. Jeśli robisz to po raz pierwszy, aplikacja poprosi Cię o pozwolenie i musisz wyrazić zgodę i zezwolić na dostęp do wszystkich zdjęć. Naciśnij tutaj w galerii po udzieleniu zgód, a następnie wybierz zdjęcie z kodem QR. Teraz upewnij się, że kod QR został dobrze uchwycony. Kiedy aplikacja go rozpozna, na dole pojawi się adres URL. W tym przypadku jest to link do mojego profilu na Instagramie. Możesz skopiować ten adres, jak widzisz, albo nacisnąć na niego, aby przejść bezpośrednio. To naprawdę takie proste. Jeśli chcesz odkrywać ukrytą funkcję swojego iPhone'a każdego dnia, wysyłamy e-mail, w którym w prosty sposób tłumaczymy jedną z nich. Aby również je otrzymywać, masz link w opisie, jest całkowicie bezpłatny.